Program zawiera treści, które mogą być nieodpowiednie dla ciebie, kontrowersyjne, ba nawet szokujące. Jeśli nie jesteś na to przygotowany, wyłącz ten film. Oglądasz go na własne życzenie. Z poważaniem. Wornest.
Kolejny dzień na szkolnej. Cholera jasna.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
Już.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry, majorze. Bo tak na ciebie nazywają, nie Wojtek, ale major. Nawet nazywa, pyta się, jak podjeżdża policja, a gdzie major? To się nikt nie wie, bo imienia nie masz, tylko masz major, ksywkę. I powiem tobie, dowiedziałem się od człowieka, nie wiem od kogo, ale dowiedziałem się, że ty pojechałeś jak po masło po chlebie po Jarku. Wiesz co, majorze, ty naprawdę jesteś ale tego mówię, fiu, że wiesz co, nie wiesz, kto jedzie po tobie, nie wie kto, wiesz, małe dziecko pojedzie po tobie, a ty kurwa dawaj jechać po Jarku, po mnie, kurwa, a małe dzieci jadą, a później ha, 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 mają, dajesz dla ich zabaw, zabaw, zabawę taką z nas. Znalazłeś, majorze, że małych dzieci, dorosłych ludzi znalazłeś, starszych od ciebie, no to ja na pewno starszy od ciebie, to wiele lat, Jarek też, a może w twoich latach, Jarek,
Nie, ja młodszy od niego.
ale niech młodszy to, wiesz, tak nieładnie jechać. Robiłeś lajta, rób sobie. Wiesz, a dzisiaj śpisz swoją rudą kitką. Ty pojechałeś ponad, ja po twojej rudej kitce pojadę. Co że było na granie, robisz lajta, wyjazd do Białegostoku. Majorze, ja dziś pakuję te twoje śmierdzące, ohydne ubranka, wiesz, po rozpuszczalniku i wiesz, człowieku, będą stali koło Lublina. Przyjedziesz, zabierzesz i tak dalej. A jeżeli nie, to pójdę do Polski. Perfumy ja sobie zostawię, ale resztę ubranka będą złożone ładnie, pięknie w woreczkach żółtych i zawiązane sznureczkami, że nikt się nie dobierze, będą schowane i tak dalej. Przyjedziesz, zabierzesz i sobie pojedziesz. Ja nie będę, wiesz, Martwić się po tobie, że ciebie nie ma. Jak mnie, wiesz, nie ma, to aż wesoło, radość, szczerość. Jest czysto, ładnie, pięknie w mieszkaniu. A rozpalić w piecu to kiedy chcę, mogę rozpalić, a kiedy nie. Mój piec, mój dom, to kiedy chcę i to wtedy rozpalę. I wiesz co, majorze, jeżeli nie przyjedziesz do piątku, to przyjedzie, przyjadą dwie osoby na samochód, twoją ubranką pojedzie. Pojedzie tam, gdzie trzeba. Kurtki, nie kurtki, wszystko. Ja pojadę na komendę zaraz, ubiorę się, przebiorę się. Zgłoszę do dzielnicowej, że Wojtek, żeby przyjechał, zabrał dalej ubranie. Jeżeli dzielnicowa nie przyjedzie, to ja sam robię porządki. Ale będę pakować dzisiaj twoje ubranka. Zaśmierdzone rozpuszczalnikiem. Prałeś w mojej pralce, moim proszkiem prałem i tak dalej. No, powiedz zaraz, że dla nas na spółkę proszę przysłać. No niech będzie na spółkę. Wiesz. Jadę może w poniedziałek albo we wtorek nazbierać pieniążki. Kupię nową lodówkę. Tą lodówkę wystawię na podłóż swoją. I wiesz, będzie moja lodówka, będzie pokazana.
Ale na podwórz nie wolno wystawiać, bo się zmarnuje na podwórku.
Co?
Trzeba gdzieś do tego zaniesiemy, do chlewika.
To do chlewika postawię.
No.
Zaniosę, będzie stało. Przyjedziesz, zabierzesz się dla swojej rudej kitki. Bo może nie ma lodówki, to będzie mieliście lodówkę. Widzisz, ruda kitka na pewno żąda za mieszkanie. Money, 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 money. Jeżeli powiedziałeś, że nie będziesz płacić, ruda kitka twoja won, zabieraj walizeczki i na szkolną. Nie. Zamki powymieniane w domu.
A Wojtek się upomina o te trzy klucze cały czas. No to jeszcze raz pokażę. Wojtek, patrz. Są trzy klucze i ty masz jeden, to są cztery. Jest zamek i trzy klucze i ty masz jeden, czyli cztery klucze.
Ja, Wojtek, twoich kluczy nie brałem. Zgadza się, Jarek?
No nie, no są wszystkie oddane klucze.
No. Wymieniony na mój zamek, gerdę i wiesz, powiem tobie, nie czepcie się do mnie o kluczu. Bo klucze leżą na stole, zamek też. Jeszcze przesłali tobie, majorek, pieniążki. Nie wiem, to nie zaglądałem do koperty twojej, do twoich. Masz zabrać stół, obczyścić. Tam gdzie... A, powiedziałeś, że telewizor zabierzesz. Zabieraj telewizor sobie. Wiesz.
Ja pojadę do Carrefoura, kupię telewizorek, tak jak ty. Nowiutki i piękny będzie stać, wiesz. A Szymona ściągnę
Czyli oddajesz telewizor, oddajesz lodówkę, tak?
Tak.
Nie, Wojtek, śmiało przyjeżdżaj, możesz zabierać i telewizor, i lodówkę.
Oddaję, tak. A ja pojadę z Jarkiem do Carrefoura, kupię lodówkę pierwsza, później telewizor kupię. A mam komputer, przysłali mnie, postawię,
Trzeci komputer?
a kamerę
No to trzeba telewizor jakiś, a nie kamer, no, nie laptop.
to telewizor kupię.
No to ja tobie znajdę jakiś, no większy jeszcze.
No, większy.
Chcesz większy? No to taki jak ten, o?
Jeszcze większy.
Jeszcze większy?
Taki jak tamten był.
No to poszukam, no dzisiaj poszukam. No to chodzi do kamer tylko, tak?
No.
Nie musi być nowy, aby grał.
Aby kamery były.
Aby kamery, no to ja poszukam dzisiaj.
Tak. Tak jak ten.
No dobra, no i wszystko w temacie.
Tylko ten mniejszy, a ja jestem taki jak tamten był.
Taki wielki ten.
Wielki, żeby już.
No to dobra, no.
A twoje rzeczy będą spakowane w torebkę, a później będą spakowane do worka włożone przed Jarkiem, będzie nagrane na kamerze, że ja nic nie wziąłem, ani centa, żeby jak ktoś się podasz mnie pod sprawę, to Jarek będzie świadką, że i kamera będzie świadką, że wszystko jest tak trzeba. Mówiłeś, oczerniałeś mnie, że nawet nożyczki ja wziąłem. Nożyczki jak robiliśmy, widzisz, porządek, znaleźli się twoje. Leżą. Nawet...
A to co ty mówiłeś, że zjadłeś, tak?
Co?
To co ty mówiłeś kiedyś, że zjadłeś nożyczki.
Tak.
No.
Ale leżeli za tym, za telewizorem, wiesz, na podłodze. Jak dostaliśmy tą, wynosili, Szymon wynosił wersalkę, to pod wersalką zalecieli, bo mogli zalecić nożyczki.
No tak, no.
I jeszcze mówi, o cholera, mówiłeś tak, o cholera, nożyczki się znaleźli, moje. A żeby powiedział, przepraszam, ty Wojtek nie wiesz, co to słowo przepraszam, bo ciebie nauczyła ulica. Ulica publiczna. O, przepraszam, wersalkę to nie zabierzesz, bo dlatego,
Nie no, wersalkę ja dałem.
no.
No, to niech stoi tu.
A ja kupię zasłanie też moje jest, to wiesz, zostanie, koc też mój, to zostanie, wiesz, No, poduszki. Ty kupiłeś, możesz zabrać sobie. Wiesz, będą w worku. Na razie niech leżą, ale jak trzeba będzie worek dam czysty. Spakuję i pojedę do swojej ukochanej rudej kitki i dryblasa. I będą spakowane organy jego.
A wieś... O! Bo bym zapomniał. Coś ci pokażę.
Ale co?
A już ci pokazuję.
Co on grał?
Nie, nie.
Dryblas?
O tu zaprezentuję najpierw. Ten Jarek ze Stanów. Taki pierścień tobie już wysłał. Ładny ten?
Ładny.
No już jest wysłany.
Ładny.
No. Także.
Powiem.
A tamtego nie znalazłeś, tak?
Nie.
No to dobrze, ale już masz ten wysłany.
Powiem tak. Oddam organy elektryczne dla ciebie, Dryblasu. Bo nie chcę takich ludzi znać i widzieć. Byłeś nieraz u mnie na podwórku, chciałem się wprowadzić do mego domu. Nie! Nie wprowadzić się ani razu do domu. Bo ja takich ludzi jak ty nie wolę mieć. O, mówicie, że ja głodny. Zobaczcie. Połowa serka zjadłem. Bo zachciałem się serek zjeść dzisiaj. Co, nie mogę serka zjeść?
No możesz, no dlaczego nie?
Kto mi zabroni serka zjeść? Ani Jarek,
Ja nic tobie tutaj nie zabraniam.
ani Rafał, ani policja, ani MOP, nikt. Co ja chcę, to mam prawo zjeść.
No tak, no.
W lodówce pełno jedzenia. Do woli mam mleka do woli, mam herbaty do woli, czekolady do woli.
Czekolady tobie nie wolno.
<laughs> Ale to bezcukrowe.
A to chyba, że to bezcukrowe.
Kupił dla mnie Rafał.
A.
I wiecie, napojów bezcukrowych mam do woli.
Czyli tobie nic nie brakuje.
Baby.
A baby brakuje, tak? No to,
Ja powiedziałem, czego brakuje.
no to już ja wiem.
Nie, nie będę mówić, proszę ciebie, Jarek, żeby babę przyprowadził. No?
A skąd ja ci ją wezmę?
Z ziemi!
Co? Ja nie mówię, kurczę.
No mówisz ziemi.
A po ziemi nie chodzą kobiety?
No chodzą.
A, zatkało kakao.
Tak, kakao.
No. Co, nie chodzą?
No chodzą, chodzą. No coś jeszcze do Wojtka chcesz powiedzieć? To powiedz.
Wojtku.
Nie obrażajmy się wzajemnie i tyle. Ja, Wojtek, na ciebie nic tutaj nie mówię, ja tobie żadnych donate'ów.
Wojtku. Nie powiedziałem, że on mówił wczoraj na lajcie na mnie.
Ja mówię, poczekaj, ja mówię do Wojtka, bo na pewno będzie oglądał. Ja, Wojtku, do ciebie żadnych donate'ów nie wysyłałem. Nawet gdybym wysłał, to bym nie przedstawił się jako pies. To przede wszystkim rusz trochę tym mózgiem, jeśli tam jeszcze masz.
A wiesz, kto do ciebie wysłał? Wojtek? Ja ci powiem to. Piotrusiek. Warszawka. Piotrusiek, który rozwozi spożywcze jedzenie. I on wysłał. On był u mnie pod bramą. Powiesił tabliczkę na Jarka, że Jarek jest pies, a ja kot. I miseczkę ustawił z mleczkiem. On wysłał 200% do ciebie. Nie idź ani po Jarku, ani po mnie. Bo jak ja nagrywałem film, to ja nagrywałem uczciwie film. Nie jechałem po tobie, tylko mówiłem. Przyjedź w czwartek, daj już ubrania swoje, perfumy.
Kulturalnie chciałeś zadzwonić, zadzwoniłeś.
Tak.
No on wyśmiał ciebie z tego powodu, no.
No.
Bardzo źle potraktował. No mi to się nie spodobało, no trudno.
Dla mnie też, jak taka rzecz to się nie podoba. Z tego powodu, że wiesz,
Ale to czekaj, ja tobie pokażę zaraz.
no.
Bo to gdzieś to lata, ja widziałem. Czekaj, może znajdę.
Może nie ma lajta już.
To nie w lajta, to ktoś sobie, wiesz, skopiował.
Co?
To ktoś... Poczekaj. Może gdzieś to jest ktoś. To nie umiem tego szukać. O, tutaj jest. Twoja rozmowa.
Lajtę widziałem, że robisz.
No robię. A ja byłem w Krakowie, wróciłem teraz z Krakowa. Byłem na Starówce i sportowym samochodem jeździłem. Testowaliśmy.
No słuchaj, a chcesz do mnie przyjechać?
Słucham?
Chcesz do mnie przyjechać?
A ja po co mam do ciebie przyjeżdżać? A nie, po prostu ja słyszałem, nie, przepraszam bardzo, ja słyszałem, że ty...
Bardzo. Wojtku, ja chcę z tobą porozmawiać.
A na jaki temat? Na jaki temat?
No, będziesz wiedzieć na jakie tematy. Ale ogółem może w weekend zawitam, ale ja słyszałem, że moje rzeczy już spakowałeś koło Lubina. To ja przyjadę.
Nie, jest jeszcze spakowane, niech Jarek potwierdzi, bo Jarek jest u mnie.
Ja wiem, że jest u ciebie. Ja przyjadę busem, wszystkie rzeczy zabiorę i pożegnamy się.
A nie chcesz u mnie mieszkać?
Nie.
A dlaczego?
A po co ja? Ja mogę wszędzie mieszkać.
Zgadza się, ale Wojtek, ja chcę z tobą porozmawiać na cztery oczy, dobra?
To ja przyjadę, porozmawiam ze mną.
Co?
Zamek wymieniłem? Przepraszam bardzo, daj mi powiedzieć. Zamek wymieniłem, a jeszcze masz te jednego klucza, położyłeś na stół z zamkiem, a przy zamku są cztery klucze. Jeszcze dwa klucze.
To proszę, są.
Ja mam klucza do ciebie, do tego zamka.
Są.
Nie, ja ci dam prezent, wiesz, te klucze, trzymaj sobie na prezent, wiesz, od knura, leśnego, dzikiego, od publicznej, publicznej, od kurwy, trzymaj sobie na pamiątkę.
No słyszycie, jak on gada.
Trzymaj. Ja kupiłem zamek, nowe klucze.
To dobrze, dobrze kupuj, bo ja tam nie chcę mieszkać. Ty jesteś tam kim, kurwa. Ja tam
Ja ci dam ten klucz, zamek.
do widzenia, do widzenia, panie Krzysztofie. Masz swoje życie? Do widzenia. Ja z tobą nie chcę rozmawiać. Do widzenia. Pocałuj mnie w dupę, tacie.
O, widzisz, jak obraził?
No.
To ja zaraz powiem.
Tak, właśnie, słuchaj.
Słuchaj dalej.
Sam pójdziesz do śmietnika, kurwa, prezydencie śmietnika.
I wyłączył się.
No, bo to tak ktoś zrobił skrót taki.
Wojtku.
Wiesz, teraz wiesz, o czym ja mówię?
Wiem.
No, bo ty przez telefon nie słyszałeś tego, no.
Wojtku. Wojtku. Dziękuję tobie. Chciałem podziękować za obrazę mnie. Ja mam ciebie w dupę pocałować, a ty mnie całuj. Ja bym może pociągać, bo ludzie mówili, że ty ciągasz tego Andrzejka. Ładnie ciągałeś na...
Ale bo możesz to pięknie ubrać w słowa?
Ciągałeś.
No, czy pana.
No, ciągałeś pana od wiadomo od kogo, Andrzeja G. Geremka. I powiem, że to chyba prawda, bo uciekłeś ode mnie Że ciągałeś.
No nikt tego nie widział, to plotki jakieś tam. Nie słuchaj bzdur.
Nie, jak on na mnie pojechał, to ja na jego pojadę. Jedno za jedno, oko za oko, ząb za ząb. Jak on powiedział, ja jego w dupę mam pocałować, to on ciągnął za Gremka. Za pana ciągnął. Jak tam było, dobrze? Ciąganie? Śmiechu warte. Chłop chłopa ciąga za pana? Tfu! I powiem, Wojtku, tobie, ty mnie obraziłeś, ja cię obraziłem. Nie miej pretensji. I powiem bardzo, bardzo, co?
Przykro ci jest? Przykro ci jest?
Bardzo przykro. A tobie było?
No też, no.
Ty tylko umiesz mnie, Jacka, innych ludzi obrażać, a później ja nie obrażam. Gol, gol, gol! Indycz, indyk. Gol, gol, gol! Kaczor. Tak. Gol, gol, gol. Tak, Wojteczku. A tam idę posiedzieć na podwórek. Idę. Fu, dmuchu, uchu, zawieruchu. Dmuchu, dmuchu, zawieruchu. Teraz MOP był niedawno. Powiem dla ciebie, Wojtek. I pytali się o ciebie, a nie o mnie. Gdzie Wojtek? Wyjechał. A gdzie? Nie wiem. I chcą z tobą porozmawiać na temat dmuchu, dmuchu. Zawieruchu. I jak tylko sprawa będzie, to ja od razu na ciebie, Wojtku, zadam pytanie takie. Ale nie będę mówić jakie,
No nie, nie, nie. To już wasze prywatne sprawy.
żeby nie był przygotowany, bo twoja ruda kitka nam mówi, że mów tak i tak, tak i tak, tak i tak. O.
I to tyle w tym temacie. Ja temat zakończyłem.
I powiem, Wojtku, nie obrażaj mnie, bo wiesz, możesz znaleźć się wiesz gdzie. Za kredkami za obrazę. Bo ani ja, ani Jarek nie jechaliśmy po tobie. I to tyle, jak Jarek powiedział. Na razie. Dobra, idę do toalety.
Na razie.